Siemano widzowie, ale dzisiaj no, chcę powiedzieć jak zawsze w filmie, że dobijamy 600 subów i oczywiście też teraz pracuję nad lepszymi filmami, lepszymi miniaturkami. Pewnie to się już wydarzy w tym odcinku. Na końcu też będzie konkurs i sorry tutaj widzowie, od razu uprzedzę, że niestety, ale no niestety, no. Straciłem tego Los Joba, którego chciałem, oczywiście, którego rozdawałem, ale no. Dzisiaj będziecie mieć innego Brainrota do wygrania. I co? Subskrybujcie, lecimy po 600 subów, bo na 600 subów będzie specjal. A to będzie Q&A. W sumie długie, ale dobra, zadawajcie też pytania w komentarzach. I co? Miłego oglądania. Siemano widzowie, dzisiaj gramy sobie w Tsunami tryb, <clears throat> który tu jest. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy cieszycie się, że powróciła Fuse Maszyna. Ja się cieszę, bo bardzo mało grałem, jak była wtedy Fuse Maszyna. Ale dobra, teraz wchodzimy sobie do trybu Tsunami. Join. I teraz nas teleportuje. Teleportuje nas. Halo, o, dobra. I co widzowie? Dzisiaj będzie trochę inny konkurs, bo nie pokażę wam tego Brainrota. W sensie pokażę wam na zdjęciu. I co, teraz lecę po pierwszego sekreta.
Już za chwilę.
No i to jest pierwszy, no oczywiście Brainrot, La Cucaracha. O to się nie pytajcie, to ukradłem na publiku. I co? No to trzeba teraz lecieć po kolejnego. I od razu wam widzowie powiem, że ten konkurs będzie o sekreta, więc piszcie swoje niki w komentarzach. I ja na następnym odcineczku wybiorę jedną osobę, która to wygra. Albo powiem, zarabia więcej niż 20 milionów. Widzowie, mam Los Tralaleritos teraz. Lepszy niż La Cucaracha. Lecimy po kolejnego. Dul, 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 dul! Jezu, nie mogę, cringe.
To się oczywiście wytnie.
I to na tyle. Tutaj macie zdjęcie tego Brainrota. Jak nie będę mógł zrobić zdjęcia, to wam tu napiszę. No jak nie dam zdjęcia, bo już mam zrobione. Ale, o kurde, kamera, dobra. Ale, kurde, no, kamera! Dobra. Dobra, niech tak będzie. Oczywiście to druga część pewnie będzie później albo jutro, więc narka. Subskrybujcie!